Znajdujemy się przed budynkiem działu szkolenia przewodników i tresury psów służbowych przy Zakładzie Karnym w Czarnym. To jedyna jednostka, która posiada w swojej strukturze dział, który zajmuje się szkoleniem piesków. Szkolimy tutaj psy, które później pracują w wszystkich jednostkach służby więziennej. W służbie więziennej mamy dwa rodzaje psów. Są to psy służbowe specjalne do wykrywania narkotyków i psy służbowe patrolowo-obronne, które mają za zadanie, no tak jak sama nazwa <laughs> mówi, tak, patrolować i bronić ewentualnie w razie zagrożenia przewodnika bądź obiekty służby więziennej. Na tą chwilę w służbie więziennej jest 101 psów specjalnych i 23 psy patrolowo-obronne. Wszystkie pieski, które są w służbie więziennej, przeszły przez dział szkolenia. Pies, który jest wyszkolony w kierunku wyszukiwania narkotyków, przez całe swoje życie wyszukuje narkotyków, natomiast ten patrolowo-obronny wykonuje robotę, pracę psa patrolowo-obronnego. Kupujemy pieski w wieku od roku do dwóch lat. Przyjeżdżają później do nas tutaj na kursy i psy specjalne, służbowe specjalne są u nas przez 4 miesiące, natomiast psy służbowe patrolowo-obronne 3 miesiące. Pieski, które zakupujemy, pochodzą z hodowli, które specjalizują się w psach pracujących. Rasy, które zakupujemy, to przede wszystkim owczarki niemieckie, owczarki belgijskie, owczarki holenderskie, ale również pieski ras małych i to wtedy do specjalizacji tych psów specjalnych. Są foxteriery, są Jack Russell terriery, Jagdteriery, Cocker Spaniele, Springer Spaniele. Płeć nie ma jakiegoś większego znaczenia, natomiast te psy, które u nas pracują jako psy patrolowo-obronne, to do tej pory są same psy. Natomiast jako psy specjalne pracują zarówno psy, jak i suczki. Jeśli chodzi o samych przewodników, to tutaj dobór należy do danej jednostki macierzystej, gdzie będzie pracował piesek. Natomiast psy w zależności od tego, czy przebywają przez cały czas na terenie jednostki, czy są u przewodnika w domu, więc mają sobie albo tego przewodnika tak jakby na stałe, tak, jeśli mieszkają u niego w domu, natomiast jeśli zostają w zakładzie, to pracują z tym przewodnikiem podstawowym, również mają Dublerów, którzy zastępują w razie nieobecności przewodnika, wtedy pracując z psem. U nas psy mogą pracować do wieku 9 lat i po tym czasie mogą odejść na emeryturę, ale oczywiście to nie jest obligatoryjnie. Z reguły jest tak, że te pieski trafiają do domów swoich przewodników. W tamtym roku zmieniło się nasze prawo dotyczące psów. Myślę, że na plus, ponieważ wszystkie nasze pieski otrzymują emeryturę i tak jakby do ostatnich swoich dni życia są na utrzymaniu jednostki macierzystej, więc nie zostawiamy tych piesków ani przewodników w utrzymaniu tych piesków, tylko są cały czas na utrzymaniu jednostki.
Super, bierz Bono! Super! Tak jest! Super! Super, Bono, bierz, tak jest, super, ślicznie!
Te pieski to nie są psy takie, z którymi nie można normalnie pospacerować. To są psy bardzo socjalne, natomiast mają zadziałać na komendę, więc normalnie można z nimi przebywać wśród ludzi, a one po prostu po wydaniu komendy, jeśli zaistnieje taka konieczność, to pracują. Więc tak normalnie mogą współpracować i chodzić sobie wśród innych ludzi.